Opowieść o skarpetce pierwszej, która wygrała casting, zdobyła rolę w popularnym serialu i została prawdziwą gwiazdą. Zapewne jesteście ciekawi, co się stało ze skarpetkami, które, hydraulik miał rację, rzeczywiście wybrały wolność. Zacznijmy od bardzo eleganckiej lewej skarpety, którą tata małej B otrzymał kiedyś w prezencie od swojego teścia. Skarpetka była bardzo wysokiej jakości, urodziwa, jedwabna, czarna jak skrzydło kruka i zdecydowanie źle się czuła w worku z brudną bielizną. To nie jest towarzystwo dla mnie, szepnęła do prawej siostry bliźniaczki, odsuwając się z niechęcią od dość nieświeżego podkoszulka, który opowiadał właśnie głupie dowcipy i sam się z nich głośno zaśmiewał. Ej, nie zadzieraj nosa! Krzyknął podkoszulek do lewej jedwabnej skarpetki. Tutaj nie ma bardziej i mniej brudnych. Wszyscy elegancko powędrujemy do pralki. Czy to ci się podoba, czy nie? Sama widzisz, mruknęła jedwabna skarpetka. Ja się tu duszę, ginę. No nie gniewaj się, kochana, ale muszę cię opuścić. Ruszam w świat, gdzie czekają na mnie wielkie możliwości i kariera. Jak powiedziała, tak też zrobiła. Wyskoczyła z wiklinowego kosza i po chwili zniknęła w dziurze pod pralką. Z drugiej strony powitał ją piękny, kolorowy, kwitnący świat. Zachwycona skarpeta szła, szła i szła ulicami miasta, aż tu patrzy wielki plakat, a na nim napisane jest tak. Uwaga, uwaga! Casting do serialu. Jeśli jesteś młoda, ładna, zgrabna i od dziecka marzyłaś o tym, by zostać aktorką, zapraszamy cię na próbne zdjęcia do serialu telewizyjnego. To jest właśnie coś dla mnie! Ucieszyła się jedwabna skarpetka i stanęła w kolejce pięknotek, które również przyszły na zdjęcia próbne. Kolejne dziewczyny wchodziły do niewielkiego pokoiku, gdzie siedział pan reżyser w towarzystwie dwudziestu asystentów. Niestety, żadna nie pasowała do roli. Jedna była zbyt niska, inna miała kiepską dykcję.
Gdy nadeszła kolej naszej skarpetki, dumnie wypięła piętę, obciągnęła palce i pewnie stanęła przed reżyserem. Ten spojrzał na nią bez przekonania. Dyskretnie ziewnął, a potem poprosił. Eee, no niech nam pani coś zadeklamuje. Byle to nie było o tym, no. Pani Marzenko, jak się nazywa to coś, czego już nie chcemy? Świeżop, odpowiedziała pani Marzenka. No, więc o wszystkim byle nie o świeżopie. Niech pani zaczyna. Jedwabna skarpetka chwilę pomyślała, a potem wyrecytowała z uczuciem. <clears throat> Życie skarpetek jest bardzo trudne. Albo dziurawe są, albo brudne. Spać muszą w butach, bądź też w szufladzie. Rzadko w porządku, często w nieładzie. Nie chcę się skarżyć na swą niedolę, lecz na skarpetki dybią wciąż mole. Czasem niejedna z nas smętnie jęknie. Tkwiące w nas stopy nie pachną pięknie. A więc nie patrzcie na nas ukosem, gdy uciekamy przed takim losem. To mi się podoba! Brawo, bravissimo! Reżyser z zachwytu uderzył pięścią w stół, a jego asystenci dyskretnie otarli łzy wzruszenia i pociągnęli dwudziestoma nosami. Ma pani tę rolę! Ręczę, że zostanie pani gwiazdą przez wielkie G! Tak też się stało. Rola w serialu przyniosła jedwabnej skarpetce sławę i uznanie. Udzielała wywiadów. Jej fotografie trafiały na okładki kolorowych magazynów, a projektanci mody szyli dla niej suknie. Z jednym z nich przez pewien czas była nawet zaręczona i planowała ślub. Ale ich związek nie przetrwał zbyt długo. Skarpetce zależało bowiem przede wszystkim na karierze. Z biegiem czasu, gdy zaczęła się tu i tam delikatnie przecierać, zafundowała sobie wzmacnianie pięty jedwabną nicią w luksusowej cerowni. A gdy była już całkiem wiekową skarpetą i trzeba była ustąpić miejsca nowym, młodszym gwiazdom, napisała pamiętniki, które wywołały prawdziwy skandal. Wyjawiła w nich bowiem pikantne szczegóły na temat różnych wysoko postawionych stóp.